Kidello widzowie, dzisiaj będzie pojedynek w zbudowaniu najlepszego więzienia, a będą rywalizowali chłopacy, gang chłopaków versus gang dziewczyn plus magik. I jest ze mną cała ekipa, całe Kidowice, cześć.
Yo!
Siema.
Siema, siema, co to za głupi pomysł, żeby nas z powrotem do więzienia zaprowadzać?
Hej.
Ja już tu nie chcę wracać.
Człowieku, ale słuchaj, teraz spokojnie, bo teraz przynajmniej robimy inne wyzwanie.
Ja już mam traumę.
No bo tak, cele stoją puste, no bo już więźniów nie ma i nie zapowiada się na to, żeby ktoś tutaj lądował, więc zrobimy pojedynek.
No nie wiem, jak tak patrzę na Pickersa, to wydaje mi się, że się zaraz znajdzie co nieco.
Znaczy, no, no może tak być w sumie, bo Pickers coś ma na pewno za uszami, no i Vera też coś pewnie pod tym kapturem skrywa jakieś kradzione kitcoiny.
Oho.
Co ty mówisz? Co ty mówisz?
Ale to zobaczymy kiedy indziej.
Pewnie ty.
W każdym razie, jak widzicie, więzienie zostało zmodyfikowane delikatnie i mamy je podzielone na lewą część oraz na prawą. I teraz tak, jest tutaj jakby pięterko wyrobione i budujemy jak najlepszą celę dla chłopaków, znaczy od gangu chłopaków i od gangu dziewczyn. No i zobaczymy, które więzienie będzie lepsze, czy więzienie chłopaków, czy dziewczyn.
Nie macie szans! Dziewczyny górą!
No, tylko magiczne zasady są takie, że masz za dużo nie czarować, no.
To nie jest zły magik jesteś.
Bo ty to ogólnie, no, jesteś oszust, więc no, ma, zdajemy sobie z tego sprawę, nie?
Ej, ale to my mamy zrobić dwupiętrowe?
Eee, to może, de, interpretacja jest dowolna. Może zrobić dwupiętrowe, może to być jedno duże piętro, mogą tu być schody na środku do wyższego punktu. Cokolwiek, co wymyślicie, to po prostu tak będzie. No i zobaczymy, czyj pomysł będzie lepszy.
A dlaczego magik jest z dziewczynami?
Eee...
Właśnie, zadałeś sobie Mankie jeszcze pytanie, dlaczego zawsze dostajesz się do drużyny dziewczyn?
Ja nie narzekam, oni są fajne.
<laughs> No, prawda jest taka, żeby było w miarę wyrównane, no bo e, my jesteśmy troszeczkę w Minecrafta lepsi od dziewczyn, no ale Magik jest lepszy od nas, więc to się wyrównuje tak po środku.
Oni, oni są fajne. Ale magik, ty jesteś, ty jesteś chłopem w ogóle.
<laughs> Ma...
Dobra, chcesz zrobić tam trzęsienie ziemi?
W sumie Magik ma głos jak dziewczyna, no nie wiadomo, nie wiadomo.
No to ma, mówię, że masz.
W każdym razie, widzowie, oglądajcie do samego końca, te magiczny!
Nie będziecie wody.
No co...
Budujemy, zaczynamy, szybko!
Co to ma być w ogóle? Dobra, widzowie, subskrybujcie koniecznie kanał i zaczynamy.
A, łatwo z wami.
Wygramy.
Dobra, ja za... Ała, nie da się dobudować teraz!
Nie ich biję, nie ich biję, bardzo dobrze, jedziemy!
O.
Dobra, dobra, robimy. E, zasady są takie, że też nie można za bardzo podglądać, więc e, ja tutaj wyznaczę może taką ściankę, przez którą nie można po prostu patrzeć. O, i po prostu na końcu zobaczymy, czyja drużyna coś zbudowała lepszego. E, powodzenia, dziewczyny, życzę wam powodzenia, obyście miały ładne więzienie.
Wzajemnie, wzajemnie.
No, dzięki, dzięki, dzięki.
Wzajemnie.
Koniec komplementów.
Dobra, jaki plan?
Dobra, chłopaki, rozwalamy ich. Rozwalamy. To jest słabsza drużyna,
Dobra,
No, ja mam problem, bo ja nie mam żadnego pomysłu tutaj.
musimy wygrać. <laughs> Dobra, dobra, oni,
No ja też, ale robię.
Cokolwiek.
oni nie, nie mają szans. Dobra, panowie, ja widzę tak, mamy trochę bloków, które są takie, wiecie, no... No trzeba by to było coś użyć, na... A właśnie, można dokładać swoje bloki, jak ktoś ma, czy tam z domku, czy coś, można sobie na spokojnie dokładać, jak ktoś ma jakiś pomysł.
Ja się przygotowałem do tego wszystkiego.
A, czyli magiczny już znowu jakoś oszukuje shulker boxami. Dobra, zobaczymy.
No dobra, żeby było jasne, ja zajmuję górną pryczę.
Okej, ale nie, ja myślę, zróbmy chłopaki łączone, zróbmy łączoną taką wielką, ładną celę jedną.
<laughs>
Ona...
Słuchajcie, a zróbmy, zróbmy, zróbmy na ten od razu to, żeby piętro było. Co?
Okej, ale nie, no właśnie, nie, no nie, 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 nie. Zróbmy jedną dużą.
Nie?
Zróbmy jedną dużą, bo jak zrobimy takie piętrowe, to to będą małe.
Ale to...
A patrz, jak zrobimy takie jedno duże, to to będzie ładnie wyglądać. I u góry, wiesz, zróbmy, patrz, ja mam taką wizję, że można zrobić na przykład tutaj schody.
Aha. Może jakąś taką antresolę?
Tutaj jakieś takie połowę pięterka.
Tak, wiesz, na dole będzie kanapa, jakiś tiwik, no właśnie, właśnie, a u góry się będzie na przykład wchodzić na, e, na łóżka, nie? Czy coś takiego. To będzie fajnie wyglądać.
Więzienie jak w Szwajcarii.
No dobra.
No, tutaj będzie wszystko bueno, dopracowane.
<laughs>
E, tylko trzeba zrobić crafting. Dobra, ja porobię takie Podstawowe rzeczy, żeby one tutaj były. Dobra, pyk. A wy co, dziewczyny, już pewnie tam jesteście gotowe na porażkę, no.
Yy, powiem ci, że mm, nie idzie chyba nam za dobrze w tym, w tym odcinku.
Spokojnie, spokojnie, macie sporo czasu.
W tym czy w każdym?
<laughs>
Yy, w tym akurat wyjątkowo właśnie wydaje... No, no.
A, zrobiłeś już schody, a ja akurat robiłem. E, pamiętajcie też, że więzienie musi spełniać rygory więzienia, czyli musi być zamknięte, musi mieć jakieś drzwi, nie?
Wydaje mi się, że...
No to też jest bardzo ważne. A, a właśnie, no nie ma w skrzynce drzwi, no trzeba będzie przynieść z domku.
No nie ma tutaj...
<laughs> Ale to dobra, to może być bez drzwi, bo tutaj faktycznie nie ma, więc można dać same te irony. E, czekaj, Pickers, bo ty jak teraz to zrobiłeś, to te schody tutaj nie pasują. Czekaj, czekaj, czekaj.
No to będzie takie wejście tu po prostu.
Od razu?
No.
No nie, muszą być o jedno dalej, na pewno. Ja je przesunę o jedno.
Albo czekaj, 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 czekaj.
Co?
Zrób tak. Patrz.
Albo, za, albo zakręcimy, właśnie.
No, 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 tu.
Dobra.
Pyk, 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 pyk i teraz do boku.
Ja muszę iść do mojego domku po jeden ważny item.
Eee... O, o, teraz tak i teraz tak. O! No panowie, no panowie, no to jest to! Okej, dobra, tutaj mamy tak. Eee, tutaj widzę, że to się już u góry coś pracuje, dobra. O, dobre, Pickers, dobre. Eee, no to, bo tutaj to i tak nie może być tutaj, nie wiesz, to musi być przesunięte o jedno. To nie może być tu.
Macie rację.
To ja tutaj przesuwam. Przesuniemy to, widzowie, i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Piszcie w komentarzu oczywiście, kto wygra waszym zdaniem.
Dobra, to ja stawiam łóżka.
Czyje więzienie będzie lepsze? Czy więzienie chłopaków, gangu chłopaków, czy gangu dziewczyn plus magik? Nie, magiczny, no jak ty tam coś poczarujesz, no to wiadomo, że nie będziemy mieli szans, ale, ale ja myślę, że nie będziesz oszukiwać. Eee, czekajcie, dobra, to można zrobić już nie tak, dobra, tu takie przejście, okej. Tu można by zrobić jakiś ten, nawet niekoniecznie może to tak zamykać. Chociaż czekaj, czy by to zamykać? Żeby tutaj, wiesz co zrobić? Żeby tutaj był jakiś lampion taki ładny. Bo tu jest na to miejsce w sumie. Zmieściłby się idealnie.
To można i tak. A masz jakieś lampy?
Eee, zrobię go. Lampy nie mam, ale będę mieć... Eee, o, to... Z tego bym zrobił. Zawsze coś tak, wiesz, żeby tutaj było przyjemnie w tej celi, bo te kraty wszystkie to tak...
Dobra, dobra. Mi już się, mi już się tu podoba.
O. No już jest pięknie. I na dole robimy, <laughs> patrz! Yy, sofa tu jest i tu można zrobić jakiś ten. Coś z sofy też.
Oj.
Mm, to trzeba będzie...
O, tu, a można zrobić jakieś pod, podziemne, podziemne, co?
Mm, no! No można, można, można. No też można coś zrobić. Można schodzić w dół, no. Eee, tylko jeszcze myślę...
A można jak najbardziej.
Jeszcze jak? Dobra, czekaj, czy my tutaj mamy coś?
Jeszcze ja. <laughs>
Eee, ja mam jeszcze dywan, to dywan można byłoby użyć. Jeszcze można tutaj strzelić... O, o, coś takiego, dobra. Okej. Ej, dobra, to będzie fajnie wyglądać chyba. To może być mocne, okej, tu będzie... Aha, chcesz takie zejście na dół, dobra. To tutaj by się przydały jakieś... Czekaj, Pickers, co by tu można było zrobić? Mm, no, tu właśnie w tym miejscu.
Na dole?
Hmm, no nie mamy za dużo itemów, a ja może skoczę po jakieś.
Ogarnij jakieś te, jakieś krzesła czy coś, albo jakieś stoliki. To by się przydało tutaj. To będzie fajne.
Weronika, ty umiesz dekorować szybko.
Nie.
Co, co, co?
Chodź tutaj.
Nie, magiczny, magiczny coś kombinuje, no.
No. No i co?
Nie wiem, udekoruj, ja zajmę się dalej.
To łóżka zrób
<laughs>
No i co? Nie wiem.
gdzieś.
<laughs>
Jaki magik. Nie mogę, magiczny nie...
Łóżka zrób gdzieś, bo nie, ja nie wiem gdzie.
Dobra.
Dobra, tam na dole.
<laughs>
Ej!
Ale ja nie mam pomysłu tu.
Panowie! My to przegramy!
O. Oni już mają takie dobre?
No!
A to, ale, a, a to...
A to, a to przecież nie można ponoć podglądać, co
No właśnie.
No właśnie, co to
ty robisz?
Ale ja nie podglądałem, ja nie podglądałem, tylko ja dostałem taką informację od papugi.
jest za oszustwo?
A!
Mhm.
No, a to jest dozwolone.
Zadzwonił.
No, zadzwonił, musiałem odebrać. I mi wszystko, wszystko mi powiedziała.
Ej, my tu mamy tajną bazę, mamy problemy!
Eee, jak to tajną bazę?
No właśnie, jestem ciekawy, który tutaj użytkownik w celi zbudował sobie tajną
Nie no, magicznie to wszędzie musi wrzucić te swoje potrawy z tej magicznej karczmy. Już mnie to zaczyna...
Magiczny!
To nie jest z magicznej karczmy!
To jest z magicznej karczmy.
Co ty tak tą magiczną karczmę?
Z pysznej kropka p l zamówiłem!
Tak, tak, tak. Magiczna karczma to jest najgorsze jedzenie, jakie można mieć, widzowie. Uważajcie na to, bo się można potruć tam. Dobra, ee, to damy tak. O, robimy.
To tutaj będzie.
Nie, ale serio, panowie, musimy się skupić, bo no, powiem wam szczerze, że nie jest dobrze.
Powiem ci, że my to wygrywamy. Ja jednak na początku cofam moje słowa.
No, ja to czuję też.
Ja nie wiem, no, dziewczyny potrafią dekorować takie rzeczy, no chłopaki, musimy się
Cofam moje słowa.
Spokojnie, spokojnie,
ogarnąć.
Nie no, to wszystko zasługa magicznego.
spokojnie, nie pękaj. No to też prawda.
Serio magiczne tak, tak?
O, nie, żartowałam.
Ups! Sorry, dziewczyny, bo zrobiłem dziurę między naszymi...
Zajmijcie się tam!
Sorry, dobra, zamknąłem.
No ej, no to jest...
No przez
Nie, ej, kto,
Podglądanie to robisz specjalnie.
przypadek, bo ja chciałem zamienić kolor!
kto tutaj postawił te banery na, na górze? Ja to niszczę.
Dobra, mm, to jest, to jest git. Chłopaki, no ja nie wiem, co my tu możemy jeszcze lepiej. Dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Dobra, to będzie... Tu nie może być wejście, Pickers! Coś ty tu wyczynił.
No jak nie?
Tu ma być wejście, o! Tędy. A tu będzie, tu będzie...
Gdzie tutaj mamy takie rzeczy?
A, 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 a. O, zrobimy tak. Okej, dobra.
Powiem wam, że robię, robię te podziemia, ale...
Co, idzie ciężko?
Co, co?
Nie jest lekko.
No ale...
No ja robię tutaj u góry i góra mi się nawet podoba. Dobra, góra będzie spoko wyglądać. Nie to co u magicznego.
No nie no, to jest zły kolor w ogóle. To nie pasuje.
O, jest. Dobra. Op! No nie, źle mi się postawiło! Dobra. Teraz.
O.
Hop. Dobra, jest, widzę, cudownie. Chodź tu. No rzecz, chodź tu, bloczku. No jeden blok mi utknął i mnie teraz będzie denerwować. No nie! Dobra. Spadnij na dół, kolego. No patrzcie, jaki denerwujący blok! Dobra, trudno. Będzie musiał tam być.
Ej, dobra, mam.
Ej, wygląda fajnie. Ej, ładnie. Ej, zaczynam to wyglądać, panowie. Jest coraz lepiej.
Pokażę wam sztuczkę.
Pokaż, no.
Nie, powiem wam, nie będzie na pewno lepiej od nas.
Patrz, chodź.
Co tu jest na dole? Ej!
Patrz.
Mocne! Co to, co tu robisz?
Uwaga, jesteś gotowy?
Co to tak działa? Ej, fajne! I tutaj na dole można, wiesz co zrobić? Jakąś taką sofę albo coś. Coś, coś takiego. Jakieś kwiatki by się tu jeszcze przydały. Panowie, bo to jest tak smutno.
A kwiatki mam w domku, no.
A macie? To leć.
No to, to weź Pixon, weź Pixon jakieś kwiatuszki. E, i jeszcze te, mm, jak to się nazywa? No, to gdzie się kwiatki daje. To też się przyda.
Donice.
Donice, o. Bo tu u góry, no nie, no tu u góry jest pięknie, no góra wygląda cudownie. Góra jest fajna, mi się podoba. Fajnie to wygląda.
No, no, no.
Też, też, nam się, też mi się podoba nasza góra, wiesz?
To wygląda jak hotel. Dobra, bo ty Vera tam masz. Podrobiono macie od nas.
Ile zostało czasu?
Ale ja nie podglądam, a co nie to sobie.
Eee, no jak ktoś tak skończy, no ja myślę, że nie wiem, kilka minut jeszcze, my tutaj dopracujemy i będzie można kończyć.
Właśnie.
Eee, to odłożę.
Dobra.
Bo tutaj takiego limitu czasowego nie ustalaliśmy.
O, to czekaj, bo ty, ty miałeś te kurcze te, jak to się nazywa, te kanapy, no to idę je dać na dół. Właśnie tego mi brakowało.
Aha. Tak, tak, tak. Tutaj i tu by się coś przydało. Jakiś obraz albo jakaś szafeczka. Ja zrobię eee, tutaj taki podeścik i tu by się przydało, przydałby jakiś obraz na przykład. O, żeby tutaj sobie widniał jakiś obraz i jakieś kwiatuszki. Pixon, masz te rzeczy do kwiatków?
Mam, mam, mam.
Magiczny, co ty tak dychasz? Boże! Człowieku.
To nie ja.
Mm, Pracuję ciężko.
A kto?
To nie ja, to nie ja.
Ciężko pracuje, magiczny. Czekaj, daj więcej, Pixon, tych, tych, e, tych kwiatków i tych donic. Bo ja mam miejsce, gdzie je można dać. Dobra, czekaj, wezmę sobie kilka. Iś, iś. Eee, jeszcze by się przydał...
No jakbym ja miała taką celę, to bym mogła iść do więzienia.
O. Obraz by się jeszcze przydał. Macie obraz?
No to bardzo dobrze, bo tak się składa, że po tym odcinku kręcimy kolejny materiał, w którym Weronika i Szymon zostaną zamykani w więzieniu na sto, sto dni.
Zobaczymy, zobaczymy, kto zostanie zamknięty znowu.
A może Weronika i tost? O.
A dlaczego? Ja już sobie posiedziałem. Nie chcę.
No. Ej, w sumie, dobra, ja mogę iść do tej paki, ona jest fajna. Pixon, musisz ogarnąć jakiś obraz.
To.
Yy, masz obraz?
Ale to wziąłem teraz. Przecież jak byłem w domku, no.
Pokaż, pokaż, pokaż. Gdzie masz, gdzie masz, gdzie masz, gdzie masz?
Wziąłem dwa sobie.
A, daj, dobra.
Macie jednego tu.
Daj mi jednego, bo ja tylko jeden potrzebuję, bo ja go dam tutaj. No nie, no co tu się stawia? Jaka beznadzieja. Dobra, trzeba zrobić, widzowie, tak, okej, lekko to ograć system. No.
Pięknie, pięknie tutaj jest, naprawdę pięknie.
No nie mogę, dlaczego to się tak... O, o to właśnie mi chodziło, widzowie, dobra. I teraz tutaj. Pickers, tu jakieś kwiatki by były potrzebne i będzie bueno po prostu. Eee, a czy my coś jeszcze tutaj możemy użyć? No mamy jeszcze niby te sztandary, ale czy one nam się do czegoś przydadzą? Eee, tutaj jest tak pusto, tutaj może by jakiś obraz jeszcze wszedł, albo nie wiem, coś, nie wiem. Tu na tej ściance, nie? O, wiem co! Drabiny! Ja zrobię drabiny. Zrobię drabiny.
Drabiny?
No, bo są w więzieniach takie drabiny, wiesz, to tak wygląda typowo wyglądowo, nie? Pod więzienie. Eee, tam sobie więźniowie ćwiczą czy coś.
Nigdy nie byłem w więzieniu prawdziwym.
No ja, ja widziałem na filmach.
Ale, ale rozumiem, ale rozumiem, że ty wiesz.
Ja widziałem na filmach.
Nie dziwi mnie to, nie dziwi mnie to, że wiesz.
O, mówimy tak, mówimy tak.
<laughs>
I może jeszcze... O, tak na przykład.
A, a,
Szybko.
O.
a co jeszcze, co jeszcze miałeś w celi, jak siedziałeś?
<laughs> Ja nigdy nie byłem w więzieniu, co ty gadasz w ogóle?
Ja już tutaj górę kończę.
Jakiego oszczerstwa, widzowie. Nie mogę. Dobra, stolik jest fajny. Nie wiem, czy nie za dużo tego, tego, tego dywanu na dole. Hmm.
No, tu bym też coś podmienił.
No, troszkę bym go zmniejszył chyba.
Może kontrast szarego koloru tutaj z tym dywanem.
Ja słyszałem, że siedziałeś w więzieniu.
Tak, o, tak zrobimy lekko. A co, miałeś cel obok?
Nie, nie, słyszałem, bo, bo ponoć jakiś Minecraftowiec został skazany na, na pięć lat pozbawienia wolności za włamywanie się na cudze konta.
No. A, w Minecrafcie. A to nie, to ty musiałeś być to, bo ja ci przypomnę, że to ty to pierwszy nagrałeś. Więc jest, więc jest szansa, że to byłeś ty. To możliwe, że to ciebie.
Że co? Naprawdę? Że ten taki odcinek pierwszy overall ja nagrałem pier pierwszy?
Ty albo Milki. Ty albo... Bo pamiętam, że się pytałem, czy mogę też nagrać. Dobra, pyk.
Serio? Ja nie pamiętam.
Eee, to bym zmniejszył pikiet, czekaj, to lekko jeszcze tu, okej. No, tak bym chyba zostawił.
Hmm, co by tutaj jeszcze dodać?
Chyba to jest git. Tak mi się wydaje. Jak wam idzie, dziewczyny i magik?
My kończymy.
<chuckles>
Dobrze.
Kończycie?
My już
Dobrze nam idzie.
No nie chcę...
skończyliśmy, więc wy też już musicie skończyć.
Ej, tu jest za ciemno, tu jest za ciemno, na dole trzeba jakąś, panowie, jakąś latarnię ogarnąć jeszcze. Coś tutaj, bo jest za ciemno. Tu tak nie może być.
No ale nie, ja, ja nie posiadam latarnia.
No.
Ja wiem, ja wiem co zrobić.
Jak nie?
Zamiast latarni dodamy glowstone'a.
Może być glowstone, o, pod dywanem, pod dywanem możemy dać. No, tutaj ja dam, tutaj dajmy, okej. I dajmy, a ja dam na górę dywan.
Ale jeden tylko mi został.
Ja dam, dobra, git, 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 ja dam na górę dywan. Będzie dobrze wyglądać, bo to ważne, żeby tylko były pozory. O. O, no i widzisz, i od razu jest jaśniej tak. Fajnie.
No i fajnie.
Ja bym jeszcze jedną rzecz zrobił.
Dobra, dziewczyny, my skończyliśmy. Proszę kończyć.
Jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz do zmiany. Dobra, okej, no cudowne.
Magiczny, jaka ta!
Nie, powiem szczerze, nie macie szans. Mamy takie więzienie.
Nie, dobra, i teraz jak to zobaczyłam, to wy nie macie szans, nie?
Nie, wy nie macie.
Naprawdę.
No, mamy serio więzienie idealne, no naprawdę.
My też, my, no my już prawie kończymy, no.
Dobra, no nasza...
Mamy nawet dzwonek.
Nie, mamy super, serio. Ej, mega mi się podoba nasze więzienie. Mi się wydaje, że naprawdę jest dobre.
Dobra, panowie, które łóżko bierzecie? Ja biorę to.
Ja biorę tam, gdzie jest moja czapka, specjalnie sobie ustawiłem.
Okej, okej, no to ja mam po środku.
No to Dawid, Dawid po środku.
No i git, może być, spoko. Miła, przyjemna cela będzie.
Najgorzej. Jak się, jak się spało, spało kiedyś za, za mało lata, w kilka osób w jednym łóżku. Ten na środku miał zawsze najgorzej.
A no, nikt nie chce być na środku, bo jest najmniej przestrzeni, no to, to jest prawda, widzowie. Dobra, uwaga! Pokazujemy, pokazujemy swoje. Niszczę ścianę. Możesz mi tutaj, chłopaki, pomóc? Niszczymy ścianę, no i pokazujemy, kto ma jakie więzienie.
Nie no, dziewczyny, jak ja widzę, co wy macie, to mi się niedobrze robi.
Mhm, na pewno.
Nie, no nie mogę, beznadzieja, dziewczyny!
Co to jest?
No jaka beznadzieja?
Co
Co to
Dół
to ma
jest?
to musicie zobaczyć, nie?
być?
Dół to jest...
No dobra, dół, dół jest git, no. Dół robi wrażenie.
Tutaj, tutaj magiczny robił na dole.
No co?
Magiczny robił dół.
Dobra, góra też robi nawet w miarę wrażenie.
Górę robiłam ja i
Git,
Ale, ale
ten.
git.
to ewidentne, ewidentne tutaj pomoc magicznego była, no.
No nie no, przecież ile tu jest rzeczy, te magiczny! Ty połowę jakiś sklepu
Ale
Dobra, czekaj, czekaj,
obrabowałeś?
magiczny robił dół!
czekaj.
Co?
Stop, stop, słuchajcie, ja bym poprosił tak. Magiczny teraz się proszę nie odzywać, Weronika i to się proszę pokażcie, co wy zrobiłyście. A, nic, okej, dobra.
No ja, ja zrobiłam, no ja zrobiłam
<laughs>
Nie.
górę!
Górę całą?
No, magicznie trochę jeszcze tutaj porobił.
No widzę, tego kurczoka dodał.
A
<laughs>
No, magicznie to postawił.
skąd tą lodówkę wziąłeś?
Ma...
Sam jak z kuchenny to moja zasługa.
We, Vera, wiecie, Vera położyła dywan, a magiczny zrobił resztę.
No, no, nieprawda, no
<laughs> Nie
Tak.
magicznie powiedz coś.
I Weronika położyła biały dywan, a, a Tosia różowy.
no, wierzymy, wierzymy. Tylko ja mam pytanie, po co, po co komuś w celi tutaj do malowania się?
Ta.
Po co to?
No bo tego, bo tak, no, no bo tak.
Aha.
Bo do tego, bo tak.
To jest wymysł dziewczyn, to nie mój.
A tutaj na dole? No nie, no dół jest ładny, dużo jest obrazów. No nie, no ładne macie, dobra, ja oceniam na osiem i pół na dziesięć. Jak wy, chłopaki?
No, masz szczęście, bo inaczej bym cię
No.
No, to jest dobra ocena, to jest dobra ocena.
tutaj zamknęła.
Tak? A ty, Pickers?
A chodźcie teraz do dziesięć na dziesięć.
Zgadzam się, ja dam siedem.
<laughs> No dobra.
Bo
No jestem mega ciekawa waszego, bo...
Proszę zobaczyć nasze, ale proszę mieć na uwadze to, że tutaj nie było pomocy magicznego. Proszę zobaczyć.
No właśnie.
Jest elegancko, jest zejście na dół, tak piękne.
Ej, no, no, na dole to jest tak powiem, tak średnio nawet.
Mhm.
No jak średnio, jest mały przytulny kącik.
Ale góra!
I co po jednym łóżku tylko?
Jaka fajna.
A co, a po ile łóż, a, a, a co?
No po jednym, no. A po ile?
A to trzeba...
No trzeba mieć większe.
Powiem tak, bieda tutaj piszczy, bieda tutaj piszczy.
Ale... Piszczy to ci w głowie, pić...
Jak bieda, tutaj... Ale my przynajmniej nie czarowaliśmy magicznie jakieś nie wiadomo rzeczy, a my tutaj zobacz, jak sobie poradziliśmy z chłopakami.
Nie, no nie, nie, nasze wygrywa.
Ba, no.
No nie no, bez przesady, przecież wy mieliście naczarowane.
Bezapelacyjnie, my mamy nawet eleganckie szkła, wy wszędzie kraty w oknach.
No bo... Ja nie mogę, dobra, magiczny wyczarował jakieś szkła i teraz kozaczy.
Właśnie, zniszczyliście nawet tutaj balkonik.
Ale to miało... Ale to miało być więzienie, a nie hotel.
No właśnie, a nie, a nie jakiś hotel magiczny, ty pomyliłeś.
My mamy hotel pięciogwiazdkowy.
To wasze to bardziej przypomina właśnie hotel niż więzienie.
No to, to jak będziemy... To jak będziemy nagrywać odcinek, to zbuduję lepszy hotel, to wy wygracie, dobra?
Ej, wypuść, wypuść! Co to ma być?
<laughs>
Dobra, widzowie, powiem wam tak, zdecydujcie w komentarzu, kto wygrał. Czy my, jako gang chłopaków i budowaliśmy to własnymi łapami, czy dziewczyny, gdzie magiczny im na pewno jakoś różdżką tam machnął cztery razy i coś pomógł.
Mhm, na pewno, na pewno.
Subskrybujcie koniecznie kanał i dawajcie znaka w komentarzu.